Kto z nas chciałby wiedzieć, że to, co kreuję i to, co manifestuję, po prostu jest już w drodze? No prawdę mówiąc, każdy. <laughs> I oto pięć znaków, które podpowiedzą Ci, że jesteś na właściwej drodze. Pierwszy to mm, odczuwasz taki wewnętrzny spokój, <laughs> najprzyjemniejszy znak. Czyli mówiąc krótko, Ty już wiesz, że to, czego pragniesz, to jest Twoje, czyli nasyciłaś całą swoją podświadomość, cały swój układ nerwowy właśnie tą swoją manifestacją. Jesteś po prostu spokojna, bo wiesz, że to jest Twoje. Kolejny taki znak to kontrast, czyli pierwotnie na samym początku może wydawać się tak, że wszystko się psuje, <laughs> rozpada się, natomiast nic się nie psuje, czasem wtedy po raz pierwszy się układa do tej wymarzonej wersji życia, której pragniesz. Kolejna, kolejny znak to testy. <laughs> One przychodzą czasem tuż przed i to jest takie sprawdzenie, czy na pewno, na pewno jesteś gotowa i zdecydowana na bycie w tej swojej nowej rzeczywistości, na bycie tą nową wersją siebie. Kolejny znak to znaki, <laughs> po prostu takie synchroniczności, nie wiem, jakieś liczby anielskie, słowa, piosenki, cytaty, imiona. I piąty znak to nieoczekiwane takie też zmiany i synchronizacje, czyli sytuacje nagle zmieniają się właśnie po to, żeby przestawić cię pod te właściwe drzwi, do których chcesz zapukać, przez które chcesz przejść. Dlatego cokolwiek teraz się w Twoim życiu dzieje, a masz już y, taką wizję swojego życia albo nie wiem, swojej pracy, swojego związku, swoich finansów, swojego biznesu, jedyne co, to po prostu wytrwaj, wytrwaj i jeszcze raz wytrwaj i kochaj tę wizję ponad wszystko to, co się dzieje, a zobaczysz, co pięknego niebawem w Twoim życiu nastąpi, czego oczywiście Ci z serducha prosto życzę.